Witam serdecznie na kanale World of M M A. Federacja K S W ogłosiła walkę wieczoru zbliżającej się gali K S W pięćdziesiąt cztery. Niekwestionowany mistrz kategorii lekkiej Mateusz Gamrot podejmie rosyjskiego prospekta Shamila Musajewa. W dzisiejszym filmiku omówimy sobie krótko ten pojedynek. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na tym kanale, bo nieubłaganie zbliżamy się do okrągłego tysiąca. Będzie mi niezmiernie miło, a teraz bez przedłużania lecimy z tematem. Mateusz Gamrot powrócił z przytupem po półtorarocznej przerwie. Na K S W pięćdziesiąt trzy zdeklasował stójkowo Normana Parke. Z tej walki wyszedł bez szwanku, więc jest już gotowy na dwudziestego dziewiątego sierpnia. Gamer do tej pory jest niepokonany, legitymuje się rekordem szesnaście zero, a na rozkładzie ma między innymi Klebera Kojkę Erbsta, Mansura Barnawi czy Marifa Pirajewa. dwudziestego dziewiątego sierpnia Mateusz Gamrot ostatecznie będzie chciał zamknąć rozdział zwany K S W i rozpocząć nowy pod tytułem U F C. Nie będzie łatwo, bo na jego przeszkodzie stanie cichy zabójca z Rosji. Shamil Musaev, podobnie jak Mateusz, jest niepokonany. W swoim debiucie dla największej polskiej federacji szybko rozprawił się z Hubertem Szymajdą, a już cztery gale później poskromił byłego pretendenta do pasa Grzegorza Szulakowskiego. Według wielu fanów to właśnie Shamil jest postacią, która zastąpi wieloletniego mistrza Gamrota, kiedy ten odejdzie do U F C. Już dwudziestego dziewiątego sierpnia Musaev będzie chciał to udowodnić i przy okazji zgarnąć pas kategorii lekkiej. Karta walk gali K S W pięćdziesiąt cztery jest już prawie cała zapełniona. Pozostało jedynie jedno nieodkryte starcie. Osobiście jestem dosyć mocno zaskoczony rozpiską gali z numerem pięćdziesiąt cztery. Nie spodziewałem się takich debiutów jak Koziorzębski, Niedźwiedź czy Stepanian. Zdziwiłem się też wysoką pozycją na karcie Bogdana Barbu. W końcu będzie to jego dopiero druga walka w K S W, a przypomnijmy, swoje pierwsze starcie z Sebastianem Przybyszem przegrał. Porównując kartę gali K S W pięćdziesiąt cztery z poprzedniczką z numerem pięćdziesiąt trzy, to trzeba to otwarcie powiedzieć, że jest troszeczkę gorsza. Nie zrozumcie mnie źle, wcale jej nie krytykuję, bo z pewnością również dostarczy nam sporych emocji.
Wracając do starcia Gamrot versus Musaev, ta walka po prostu musiała się odbyć. Osobiście nie widzę obecnie innego sensownego rywala dla Gamera poza Musajewem, a ten naprawdę może mu sprawić niemałe problemy. Jeżeli wszystko pójdzie po myśli poznaniaka, to niestety albo stety będzie to dla niego ostatnia walka w Polsce. Jeżeli potencjalnie Musaev pokonałby Gamera, to zacznie się robić ciekawie w kategorii lekkiej. A kto wie, może w przyszłości zobaczymy rewanż Gamera z Musajewem, ale pod banderą U F C. A jak faktycznie zakończy się to starcie, dowiemy się już dwudziestego dziewiątego sierpnia na K S W pięćdziesiąt cztery. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o starciu Gamrot versus Musaev oraz innych zestawieniach z gali K S W pięćdziesiąt cztery. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia. Prowadzący kanał World of M M A.